Jedno z pytań brzmi tak: a co z tymi, co zginą w Armagedonie, a poznali prawdę? Słowo Armagedon związane jest z kulminacyjnym okresem czasu ucisku, który ma poprzedzić wzbudzenie ludzkości z grobu. Z tym związane jest słowo Armagedon. Tak rozumie je przynajmniej ta część chrześcijaństwa, z którą ja mam styczność na co dzień. I rzeczywiście będzie tak, że duża część ludzkości w tym Armagedonie zginie. Bardzo wielu zginęło chociażby w wojnach światowych, ale kiedy przyjdzie ta kulminacyjna faza ucisku, mowa jest w Bibliach nie tylko o wojnach, ale i o rewolucjach, takich rewolucjach, namiastką której była Wielka Rewolucja Francuska, która w bardzo krótkim czasie zabrała wiele istnień ludzkich, ale także i prawdopodobnie mowa jest w Biblii o anarchii, która jest taką najbardziej krwawą formą tego zamieszania. Prawdopodobnie pochłonie to bardzo wiele istnień ludzkich i zginie w czasie tego zamieszania prawdopodobnie też nie tylko duża część ludzi, którzy Boga nie znają, czy żyją bezbożnie, ale także i ci, którzy są w jakiś sposób związani z Bogiem. Nie oznacza to jednak, że oni zginą na zawsze. Śmierć w Armagedonie, na przykład w czasie wojny, tak jak było to do tej pory, czy w jakichś innych kataklizmach, nie oznacza wiecznego wyroku z punktu widzenia Boga. Niczego takiego to nie oznacza. Wszyscy ludzie mają zagwarantowany przez okup Jezusa Chrystusa wzbudzenie z grobu, to jest zagwarantowane dla wszystkich ludzi, i start w procesie restytucji.